Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Jestem przekonany, że wielu z nas dziwią te słowa Jezusa i trudno nam je zrozumieć. Jesteśmy przyzwyczajeni, raczej spodziewamy się tego, że Jezus jest tym, który niesie pokój, wprowadza ład i harmonię. Skąd zatem ten brak konsekwencji w nauczaniu naszego Pana? Jezus jest realistą, największym, jaki chodził po tej ziemi, bo doskonale zna i rozumie naszą naturę zranioną grzechem. Zna świetnie, nawet osobiście, źródło grzechu i zła. Grzechu, który wprowadza prawdziwy nieład, który burzy porządek, jaki chciał wprowadzić Bóg. Jezus zdaje sobie sprawę z tego, że nasza natura została zraniona grzechem, którego skutki nosimy w sobie po dzisiejszy dzień. Myślę, że każdy z nas doświadcza tej prawdy. Bo jakże często chcemy dobra, którego nie potrafimy wykonać. Wiemy, co należy czynić, ale tego nie robimy. Bo jest w nas słabość, która zdaje się paraliżować naszą wolę. Tak ukazuje się kondycja naszej natury, która nie zawsze jest gotowa podążać za wiarą, za drogą, którą wyznaczył nam Chrystus. Dlatego nie wykonujemy tego dobra, które powierza nam Pan, ale wybieramy Jego brak, który tworzy rzeczywistość, środowisko grzechu, które niczym błoto nas brudzi i wciąga. Jezus przychodzi i próbuje nas wyswobodzić z tego umazania grzechem, które ogranicza nasze życiowe siły i nas pochłania, spowalnia. Czyni to jednak inaczej, niż byśmy się spodziewali. Nie przybywa na białym koniu niczym boski zbawca, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, w jakiej żyjemy, w której grzech jest jej częścią. Przychodzi wchodząc w tę rzeczywistość, poddając się jej regułom. Zgadza się na to, aby grzech go skaleczył, aby doświadczył jego skutków. Czyni to, aby od środka niejako wypalić to, co jest To, co jest niezwykłym planem Boga, to właśnie to, że staje się człowiekiem. Ogień, który przyszedł rzucić, jest ogniem, który niszczy grzech i ogranicza jego skutki właśnie od środka. To ogień miłości, która rozpala się w naszych sercach, która pierwsza zapłonęła w sercu Jezusa, w Jego ludzkim sercu. To zadanie Chrystus powierza swoim uczniom. Pragnie, abyśmy się stali żywymi pochodniami, które będą nosiły w sobie Jego ogień. Jednym z tych, który to uczynił, był dzisiaj wspominany w pierwszym czytaniu prorok Jeremiasz. Chociaż żył w czasach starotestamentalnych, miał już w sobie jako prorok ten Boży ogień, który ostatecznie przyniósł Chrystus. Głosząc Bożą prawdę, która nie była taka, jak oczekiwali jego współtowarzysze, naraził się na ich gniew. I to tak zdecydowany, że chcieli go zabić, zostawiając na śmierć głodową w wyschniętej cysternie. To tam, właśnie w tej cysternie wyśpiewuje swój hymn pełen nadziei wobec tak trudnej sytuacji. Ten hymn zapisał psalmista: Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną i wysłuchał mego wołania. Wydobył mnie z dołu zagłady, z błotnego grzęzawiska. Stopy moje postawił na skale i umocnił moje kroki. Wierność Bożej prawdzie, wartościom, które nam ukazał Chrystus, będzie nas kosztować. Ta postawa wierności Bogu nieraz będzie wprowadzała nieład w świecie, który poprzez kompromisy próbuje zakrywać błoto grzechu. Chrześcijanin, idąc za Chrystusem, powinien być gotowy w nie wejść, tak aby ogień, który nosi w sobie, je wysuszył, aby nie mogło nikogo pochłonąć. Na tej drodze Chrystus obiecuje nam zawsze być z nami. On pierwszy na niej wyznacza dla nas szlaki. Szlaki miłości.